Witam na moim kanale i zapraszam na nowy film. W tym odcinku podpowiem, jak zrobić letnie wianki z kwiatów suchołusk, które pięknie się zasusza i będzie nas cieszyć kolorami przez cały rok. Do zrobienia takiego wianka potrzebujemy podstawę, na której będziemy przyklejać kwiatki. Możemy ją zrobić po prostu z papieru lub papierowy oklejony taśmą klejącą, by był wodoodporny. Jak zrobić różne papierowe podstawy wianków, zobaczcie na filmie w kartach podpowiedzi. Możemy też świetną podstawę wianka zrobić dosłownie błyskawicznie, takiej pianki ocieplającej rurę. Takie pianki kosztują dwa lub trzy złote za metr i świetnie nadają się jako podstawa dekoracji. By pianka utrzymała odpowiedni kształt, do środka musimy wsadzić cienki drucik. Przycinamy odpowiedniej długości kawałek pianki i trochę dłuższy od niej drucik. Drucik wsuwamy do pianki. Końcówki drucika skręcamy, tak by powstało odpowiedniej wielkości kółko. Drucik utrzymuje piankę w odpowiednim kształcie. Nie musi być wcale mocny ani gruby, wystarczy cieniutki. Teraz klejem na gorąco albo innym mocnym klejem przyklejamy do siebie obie końcówki pianki. Dla wzmocnienia możemy połączenie okleić jeszcze taśmą klejącą. W czasie wszystkich operacji drucik się trochę pozginął, więc teraz wystarczy go wymodelować. I mamy gotowe kółeczko. Kółeczko jest lekkie i wodoodporne. Możemy do niego teraz przyklejać kwiatki klejem na gorąco. Do zrobienia tego wianka wykorzystam popularne kwiatki do robienia suchych bukietów, czyli suchołuski, czyli kocankę ogrodową. Wcinamy tylko łebki kwiatów. Te kwiatki, nawet świeże, są suche, a po zaschnięciu utrzymują długo swój kształt i kolor. Możemy przyklejać zarówno kwiatki świeże, jak i suszone. To są kwiatki z mojego ogródka. Są bardzo duże i dorodne, choć każdy jest inny. Staram się rozmieścić je równo na całym wianku. Po pierwszej warstwie drugą przyklejam na zewnątrz. Mniejsze kwiatki umieszczam pomiędzy tymi dużymi. Jeśli nie macie własnych kocanek, to takie suchołuski łatwo kupić jako popularne kwiatki do suchych bukietów. Moje kocanki wszystkie są w żółtym kolorze. Wydaje mi się jednak, że taki żółty wianek jest trochę zbyt żółty. W związku z tym dodam jeszcze inne suche kwiatki, które są wykorzystywane do suchych bukietów, czyli kwiatki zafranu. Malutkie kwiatki zafranu połączę ze sobą w malutkie bukieciki. Takie bukieciki mogę umieszczać pomiędzy kwiatkami suchołuski. Malutkie bukieciki tych malutkich kwiatków w szafirowym kolorze przykleję wewnątrz mojego wianka. Będą stanowiły dobre podkreślenie żółtego koloru suchołuski. Dla równowagi jeszcze więcej małych bukiecików zafranu umieszczę pomiędzy kwiatami suchołuski.
Oczywiście, jeżeli wolicie, cały taki wianek można zrobić z jednokolorowych kwiatków lub z takich samych kwiatków suchołuski, ale w wielu kolorach. Moim zdaniem już wygląda ok. Teraz zobaczymy, jak wygląda z drugiej strony. Pianka w zasadzie wygląda dobrze, ale pokażę, jeśli komuś się przeszkadza, jak ją można zasłonić. Wystarczy nam do tego taśma jutowa. Może też być wstążka lub taśma w innym kolorze. Teraz klejem na gorąco przyklejamy taśmę do pianki od spodniej strony wianka. Taśma jest prosta, a wianek okrągły. Aby ładnie się układała w kółko, możemy ją zawijać i doklejać. Oczywiście można ją również pomarszczyć i poprzyklejać. Teraz nawet spodnia strona wianka wygląda bardzo ładnie. Można go nawet powiesić na oknie. Aby kwiaty po wyschnięciu się nie kruszyły i długo zachowały ładny kolor, warto wianek polakierować lakierem bezbarwnym. Najlepiej tu użyć akrylowy lakier do dekoracji lub do drewna. I popatrzcie, jak ładnie wygląda mój wianek. Teraz jest świetną letnią dekoracją na drzwi wejściowe, a w zimie będzie mi przypominał lato. Teraz pokażę jeszcze troszkę inny wianek, również z kwiatów suchołuski. Tym razem do jego wykonania wykorzystam podstawę z papieru. Wykorzystam jeszcze suszone i pokolorowane kwiatostany szczawiu. Zrobię z nich spodnią tylną część wianka. Przyklejam je wokół mojej podstawy, tak aby sterczały na zewnątrz.
Jeśli nie podoba Wam się taki suchy szczaw, można też wykorzystać trawę albo zboże. Od wewnętrznej strony wianka przycinamy tak, aby równiutko były z podstawą. Po odwróceniu wygląda, jakby nasz wianek leżał na takim trawiastym zielonym talerzu. Teraz od góry do naszego wianka przyklejamy kwiatki suchołuski. Te kwiatki są drobne, w różnym kolorze i w różnej wielkości. Postaram się je tak przyklejać, aby jak najbardziej wymieszać ze sobą kolory.
Dodam jeszcze kilka pojedynczych kwiatków hortensji. Na koniec cały wianek polakieruję bezbarwnym lakierem do drewna. Dzięki temu dłużej zachowa swój kolor i trwałość, a kwiatki nie będą się brudzić. Popatrzcie, jak ładnie wygląda z tym zielonym tłem. Będzie stanowić świetną dekorację na drzwi. A w zimie będzie mi przypominać słoneczne lato. Wianek z takich kolorowych kocanek, czyli suchołusek, można również zrobić bez zielonego tła. Robimy go wtedy tak samo jak ten pierwszy wianek. Tylko nie dodajemy innych kwiatków, tylko same suchołuski. Takie wianki z kolorowych kwiatków są naprawdę świetnym pomysłem na letnie ozdoby na drzwi. Są naprawdę bardzo proste w wykonaniu i tak naprawdę można je zrobić z każdych dowolnych suszonych kwiatków. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do mojego kanału, gdzie znajdziecie wiele innych ciekawych pomysłów. A na playliście wieńce wiele innych ciekawych wianków i wieńców na drzwi na wszystkie cztery pory roku. Aby nie przegapić kolejnych nowych filmów, koniecznie subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia.